W judo mamy techniki w, w pozycji stojącej i w newaza, w tachiwaza i w newaza z języka japońskiego. W pozycji stojącej można wykonywać rzuty na różne punkty. Ippon, wazari, yuko, w zależności od tego, na, na, jak upadnie przeciwnik. No i oczywiście są, można też zakończyć walkę przed czasem w parterze poprzez trzymanie, duszenie i dźwignię. Oczywiście w tych grupach wiekowych dzieci duszenia i dźwignie są zabronione, podobnie jak część technik, które no, mogą zagrażać, mogą powodować jakieś kontuzje. Dlatego no, tutaj na tych zawodach przede wszystkim skupiamy się na bezpieczeństwie i dobrej zabawie.
Od y, końca stycznia tego roku trenuję. Mam już y, rzuty potrenowane, jakie bym chciała rzucić.
Jestem przygotowany do zawodów. Trenuję od pięciu lat, od, od trzy, trzech lat. W judo podoba mi się, że, że, że są treningi fajne. Za, za, w zawodach najbardziej mi się podobają nagrody i walki.
Trenuję od dwa tysiące jedenastego roku. E, najbardziej mi się podoba... Mm, no najbardziej mi się podoba jakoś tak, e, jakby to powiedzieć, całe judo. E, judo polega na e, walce, na takiej, e, e, że wykonujemy rzuty.
To jest fajny sport. Zdobywa się medale i nagrody, żeby walczyć, żeby się rozwijać.
No, bo to jest bardziej samoobrona niż i bardziej uczy niż, niż inne. Trzeba powalić przeciwnika na plecy.
Było wesoło, była jakaś przemocja. Najważniejsze w treningu jest myślenie, żeby później zająć pierwsze, drugie miejsce.
No, fajnie było. Y, trzecie miejsce zająłem nie jest źle, bo w ostatnich to czwarte. No, jest y, ta poprawa.
Miałeś trudnego przeciwnika?
No, no jeden to mi... No, poznałem fajnych kolegów. No i fajnie się bawię na tym.
E, miło spędzam czas i uczę się wygrywać, przegrywać, pogodzić z porażką.
Zawsze to przeżywamy bardzo mocno z mamą i z naszymi kibicami, których zawsze przywozimy. Jesteśmy pod wielkim wrażeniem ogromu w Oleśnicy. Tylu zawodników rzadko kiedy się zdarza. To fajnie, że judo, ten, ta szlachetna sztuka walki, zyskuje taką popularność, że dzieciakom sprawia to frajdę, że rosną nam zastępy nie tylko piłkarzy, ale także judoków. Miejmy nadzieję, że niedługo będziemy mieli medale w tej dyscyplinie.
Uczy bardzo szacunku do innych ludzi. Samoobrony. Samoobrony, tu fajne. No.
Jestem dużo sprawniejszy. Ta, wybrałem ten sport, bo to jest sport ogólno, ogólnorozwojowy. Trener jest bardzo wymagający właśnie.
No, ogromne emocje, podejrzewam, że chyba większe nawet niż u niego, bo on z racji tego, że bardzo dobrze zna swoje umiejętności, to podchodzi zmotywowany i te nerwy u niego są takie mobilizujące, aczkolwiek szybko je pożytkuje na macie. Natomiast u taty no, jest, są duże emocje, nie wiem, co powiedzieć. Bardzo, bardzo e, dumny jestem przede wszystkim ze swojego syna. Niesamowita sprawność, właśnie e, koordynacja ruchowa, e, no i dyscyplina, bo trener Michał jest facetem, który naprawdę trzyma ich twardą ręką, co pomaga też nam w wychowaniu, bo jest to takie żywe złoto.
To powinna być dobra zabawa dla nich, dlatego że każdy zostaje udekorowany medalem, dyplomem, jakąś nagrodą i to jest nagroda za sam start dla tych dzieci. Niektórzy się bardzo emocjonują, inni troszeczkę mniej, są bardziej stonowani. Ja jako trener też stresuję się występem swoich zawodników, ale wydaje mi się, taką przyjąłem sobie zasadę na początku swojej pracy, że e, staram się nie krzyczeć na dzieci, dlatego że jeżeli chodzi o przekazywanie wiedzy, trzeba im to zrobić. E, trzeba przekazać im tą wiedzę i umiejętności na treningu, natomiast nie w trakcie zawodów, dlatego że e, nie ma sensu podnosić poziomu tego stresu, który i tak jest już bardzo wysoki. E, ale czasami bardzo trudno jest utrzymać emocje na wodzy, na wodzy, dlatego że to jest bardzo emocjonująca sprawa.